Hej widzowie, jesteście na moim kanale i jest odcineczek z Brawl Starsa. Tak, jest odcineczek z Brawla. Trzeci dzień wbijania 9000, znaczy 10 tysięcy pucharków. Tak, ja. Tak, oczywiście, ale my zobaczymy, ile mój Griff bije. 9 razy 325, czyli to jest, czekajcie, około 2400 to wyjdzie. Tak, 2700 jednak. Więc no nieźle. Mega nieźle, ale w sumie jeszcze zobaczymy to na arenie treningowej. O. Bo ja będę chciał wbijać Griffa, widzowie. Na odcinku, odcineczku oczywiście, tak. I nagrałem wam ten odcinek, widzowie. I jeszcze wam nagram jeden, a wiecie jaki? Ze Stumble Guysa i zobaczcie, co ma więcej wyświetleń. A my sobie go uderzymy. 2900 jednak. 2900? Co? Ult 2000 bije. No to tak. Ale no Griff to jest, patrzcie widzowie. Jest to taką. I patrzcie. W trzech atakach mogę zadać tak, nie wiem, z 10 tysięcy nawet chyba. Spróbujemy, patrzymy, patrzymy. Patrzymy, jeszcze patrzymy. Nie, jeszcze raz. Musimy sobie ulta naładować. Czekajcie, tego sobie zabijemy tutaj. O i patrzcie. 3, 4. Dobra, dobra, git, git, git. Nie no. I tak jeszcze. O Jezu, Stumbla mi coś przyszło. Zaraz Stumble w ciebie zagram, spokojnie. Dobra, no to myślę, że lecimy z giereczką. Ja wam też wyjaśnię parę rzeczy. Znaczy wam coś powiem. Okej, gramy knockout z botami na razie. Patrzcie widzowie, jak Stumble będzie miał 200 na przykład wyświetleń, a Brawl będzie miał tylko na przykład 100, no to widzowie bardziej będę też Stumbla nagrywał. W Stumblu teraz jest to wydarzenie Mr. Beastowe, więc ja też pogramy w niego. Mam też klejnoty. Pokręcimy se kołami, git będzie w Stumblu teraz. Też dawno nie grałem, to co innego, tak wiecie widzowie. Tak z przerwą Stumbla. No tak. I możemy też w sumie special nagrać, bo speciale też mi git chodzą. Te wyświetlenia. Wbiliśmy piątą rangę, już nie mamy żadnego zadymiarza poniżej piątej rangi. A teraz ten. No a teraz trzeba wszystkich na dziesiąty wbijać. Widzowie, patrzcie. Wbiłem, bo na 25. Czekajcie, jeszcze sobie odbiorę punkty i wam pokażę. Ja mogę chyba... Dobra, mam dzisiaj spajka na dziewiąty, yo. Dobra, pokazuję wam, bo Kłatek, jak widzieliście, i Cordeliusa, widzowie, prawie mam. Cordeliusa też prawie mam, a mój kolega XXLan Ma już dwie, więc jak to oglądasz, wbijamy ci dzisiaj na odcinku, a co? Więc widzowie, możemy sobie w sumie też powbijać tego Cordeliusa. Będzie chyba nawet odcineczek z 25 rangi na nim. Zobaczymy, ale my na razie sobie wbijamy Griffa, widzowie. Bo dzisiaj tak z 2000, 9700 wbiję, a potem resztę, no. Dobra, jest giereczka, let's go, let's go, widzowie. Ja też z każdego filmu będę robił shorty dla was, bo to są też dodatkowe wyświetlenia. No i zostałem sami, muszę to wykierować teraz. To by sobie trzeba było zniszczyć. No jak ja mam to wykierować? To, że to są boty, to nie znaczy, że ja mam to wykierować! Ile? Ile ona bije? Jakbyście wiedzieli, ona bije. Dobra jest. Nie no, jak oni stanęli razem, a mi i tak mało HP zostało. No chłopy, to były boty, to jak im miałem ich nie porobić? No dobra, no to już teraz wiem, że ja nie mogę zginąć chyba w tej grze. No totalnie, ja tu wszystkich zabiłem, co jest? 6 killi <laughs> zrobiłem XD. Oni ani jednego. No to wbijamy sobie dalej. Uuu, zaraz serio mam 9700. Dzisiaj sobie też odcinki na zapas ponagrywam. 10 tysięcy zaraz. Nie no, to już jest trzeci dzień, widzowie. To swoje oddaję. Znaczy ponagrywam na zapas, ale... A w sumie dzisiaj chyba nie, bo dzisiaj special jeszcze mam nagrać na zapas. Jeszcze shorta mam nagrać. Znaczy oczywiście wyciąć z filmu. I jeszcze ten ze Stumbla zobaczyć, ile będę miał wyświetleń. W sumie nie wiem, czy zrobię tyle. Może zrobię, ale nie wrzucę tego dzisiaj, bo to też schodzi na napisaniu. Napisaniu tych rzeczy wbijaj na film albo coś takiego, to też schodzi na montażu. Jak to montuję, widzowie, to no. Też trzeba jakoś montować, więc żeby nie było tak, wiecie, na od czy przy. A my i tak mamy już... Dobra! Ej! Mamy 129 tych w karnecie. A ja na serwerysku, widzowie, przeloguję się dla was. Na chwilę. Mam tutaj... Uwaga, uwaga, uwaga! Szybko, szybko, ładuj się, ładuj się, ładuj się. Powinienem mieć go ustawionego. Tak, tego skina odblokowałem, widzowie. Tego skinka odblokowałem. Mega zarąbisty skinek. On jest zarąbisty po prostu, widzowie. Ten skinek. Odbiorę sobie to za darmo. Pozwólcie mi, dobra. Tu jakieś osoby grają. Dołączyłem do Mati Team, to takiego youtubera, który swoje oddaje, bo ma tyle 25 rank, widzowie. Alek mnie zaprasza. Sorry, mordeczko, ale ja teraz nie gram. Więc ja muszę spadać, sorry. Ale ja gram na tym, na Severnele, to sorry.
Ale lecimy sobie na to konto faktycznie, dobra. Bez przedłużania widzimy się już w grze, widzowie. Okej, gierka jest oczywiście, pyk, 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 lecimy sobie. No i właśnie to 25 ranga na Cordeliusie też wleci taki odcineczek, więc to też zajmie montowanie tych napisów. Oj. I mój brat oczywiście też to tam mi pomaga trochę, ale tylko trochę. Lecimy, lecimy, pyk, pyk, pyk. Zabijanko, zabijanko. Zabijanie jest najlepsze, widzowie, let's go. Mam tak z 5 killi obstawiam. 4, no a no w sumie. <laughs> Dobra, ile my sobie już wbiliśmy? No, wbiliśmy trochę, widzowie. Jak policzycie, ile w tym odcinku dzisiaj wbiłem, to przypnę wam serduszko. Ja też sobie policzę i kto policzy dobrze, przypnę wam serduszko, widzowie, więc no. Chcecie mieć przypięte serduszko od youtubera ode mnie, to oczywiście piszcie i zobaczymy, jak to wam wyjdzie. Dobra, on go zabije chyba. Tak. No ledwo, ledwo, ledwo. Czemu ty skina go nie wziąłeś, jak masz tą emotkę? He, hopę, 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 hopę. Dobra, lecimy sobie bez przedłużania. Nie, no nie trafił tym Boże. S. Graliśmy, widzowie, let's go. Dobra. Znowu do Stambla mi coś przyszło. Weź się Stambli ogarnij. Ja mam Bina pierwszej mocy i 10. rangę w ogóle. Więc tak to jest. Ale mój kolega w ogóle, widzowie, ma. I tu wam mówię, Bina 205 pucharków. No to git jest Dawidos. Znaczy, no mi się to, no wiecie, widzowie, mój brat, ale mi się to przypomina już. XX Land. Boże, jak mi się to przypomina, jak ja wtedy mówiłem, sorry, widzowie. Widzowie, chcecie, mogę teraz włączyć kamerkę, włączam. Zagram tą grę z kamerką, widzowie, dawajcie, siema. Siema. Wow, dobra, lecimy. Nie będę się patrzył w kamerkę, bo mam takie kółko, jak sami widzicie. Dobra, wygraliśmy. Oj, widzowie. Wygraliśmy to, let's go. Dobra. Mam nadzieję, że ten, ale mi strasznie zacina, widzowie. Ja nie będę chyba nagrywał z kamerką, bo właśnie mi zacina strasznie. Uuu, Ten. Tą tarę by trzeba było. Dobra, git zabita, widzowie. To wyłączam kamerkę. Dobra. Widzowie, zaraz mam 8, 9700. Jutro chyba myślę, że będę miał to 10 tysięcy, widzowie. Albo w sumie jeszcze tak z 2 dni mi to zajmie wbijanie. Zobaczymy, widzowie. A my co? Widzimy się jeszcze w jednej gierce i kończymy ten odcinek po tej grze. Okej, jesteśmy w gierce, no i niestety po tej gierce kończymy, ale spokojnie nagram też ze Stumble odcineczek. Mam nadzieję, że też będą wyświetlenia z niego. Bo szkoda, żeby nie było. I otworzyłem, widzowie, nowy kanał Spajkunio. Tam wleciał mega szorcik, widzowie. No i ty Sewerycka też oczywiście ten szorcik wleci. Ale no, wbijajcie na mój kanał Spajkunio. Subujcie, widzowie, bo tam zrobię tak OP special. Nie będę wam jeszcze zdradzał, ale zrobię OP special tam. Janet, co ty robisz? No weź go zabij, co ty robisz, Cordelius? Wreszcie go zabił, ile można było czekać. Ja wam zaraz chyba pokażę ten kanał na szybko, widzowie. Tak, wejdziemy teraz na YouTube'a i wam pokazuję ten kanał, widzowie. Widzowie, to jest mój kanał Spajkunio, tak. To mój drugi kanał, ty Sewerycyk, wbijajcie na mój główny kanał. I tu jest taki jeden shorcik, nie będę wam zdradzał, i tu jest Sue. Sue. Na razie mam takie wyświetlenia, a żadnych w ogóle nie mam, bo mi się jeszcze nie odświeżyło. Dwóch subskrybentów mam. Więc tak to jest, widzowie. No to myślę, że kończymy ten odcineczek. Pokazałem wam kanał, pobijaliśmy w Brawl Starsie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku ze Stumbla. Elo!